Na tych osiedlach witam ciebie, ziomuś. Tu sam sobie nie ufasz, a co dopiero komuś. Na tych osiedlach tu
Siemanko, witajcie w drugim odcinku serii Quake 3. Jesteśmy już na mapce, oczywiście, jak już mówiłem, że będziemy z kontra jeden koleś, a nie kilkanaście przedtem. Widzicie, że jesteśmy na innej mapie. Już nie galaktyka, jak przedtem była, czy coś w tym stylu. Gdzie on jest? Tylko we dwójkę. I on jest prawdopodobnie lepszy niż tamci, tak, bo już mnie zabił. O, żółta zbrojka. O, i to jest ta nowa broń. Zaraz wam pokażę, jak on tutaj będzie. Bo szkoda naboi. O, widzicie? Takie coś to jest. Ona jest bardzo dobra jest. On tak samo je ma. Ale ja byłem lepszy. Jest 1 do 1. A jak się spadnie z mapy, albo do lawy wpadnie, jak w tym przypadku, to ten. To nam odbiera jeden punkt. O ty dziadu. Jest. Nie. Tu tak. Jakiś lighting gun, machine gun, shotgun. Wow. O, tymi laserami trochę nie trafia. To trzeba przydupcić to do ściany. Dobra, nie ma co. Moja broń jest niezawodna. Ta. Prowadzimy 3-1. On jest w sumie dobry, tylko już trochę się w to wciągnąłem i lepiej mi to wychodzi. O, tu też jest trampolina. Oż ty dziadu. Gdzie on jest? Spadł idiota, czy co? Okej. Trochę lipnie, że jest tylko we dwojga jesteśmy na tej mapie. No ale nie wiem, nie mogę dodać. Jeszcze popróbuję, ale wątpię, żeby mi coś się uda, jakieś skutki będą z tego. Wezmę naboje i poszukamy go. O, mamy go, mamy go, mamy, zabijmy, jest. Okay. On schodzi z tym shotgunem. A my... Nie. No, jesteśmy... O, skubany. Mało naboi, będę trochę oszczędzał. What the fuck. Skończyły się chyba. Nie. Ale zaraz się skończą, zaraz... Fuck, już się skończyły chyba. Dobra, nie ma co. Jest, mamy jego broń.
Gdzie on jest? Ja go słyszałem. A wy? Słyszałem, jak przeładowywał tego chyba swojego shotguna. O, rakieta. Aha, 5 do 2 jest. Idę po to broń. W sumie nie, będę chodził z machine gunem, bo to jest trochę wygodniej. I ma więcej naboi! I wolniej zużywa niż ten... Fuck. 5 do 3. Dobra, zbiorę to na wszelki wypadek, ale... Nie, może nie będę tak dużo używał. Idę na dół teraz. I to drogą... A to bazuka, no to weźmiemy. To jest Rocket Launcher. Haha. Może on tu jest. Nie ma. Chyba. Nie, nie ma. What? O, sorki. Pomyliłam się, myślałam, że mam tylko w tym... Da. O, da fuck, sorry. Aha, zabił mnie. 5 do 4, spoko. Fuck, no nie no, muszę nadrobić, bo to tak nie może być, że jakiś bot będzie mnie jechał. W tamtym odcinku już popamiętali mnie, bo wygrałem nawet wysoko dosyć. Nie pamiętam ile, ale... O. Sorry, że tak walę myszko, bo wiem, że tak było słychać w odcinku tamtym. No ale... Nie wiem, nie mogę inaczej jakoś grać, tak wygodniej. A, fuck, remisujemy. Kurczę, nie, no biorę to broń. Nawet moje szczątki były jeszcze. Lol. Sorki, jestem już po przerwie. Fuck! Już kończymy. Znaczy nie kończymy, tylko... Fuck, gramy. Okej, szukamy naszej najlepszej broni. Fuck, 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 fuck. Gdzie on jest? No gdzie ten idiota? Słyszałem go. Fuck. O, giń! No kurczę. Fuck, no! Dam plamy, przegram z botem. O kurde, musicie mi to wybaczyć. Przegram z nim. Mówiłem, że on mocny jest. <gasps> No kurde, jeszcze tym prądem żeś mi tu wyjechał.
Fuck! Dobra, przegrałem. No cóż, tak bywa. Więc dobra, to koniec na dziś. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, trzymajcie się. No i cześć. Do trzeciego odcinka. Żegnam się z wami. Narka.